Porozmawiajmy dzisiaj o probiotykach. Chciałabym z Wami porozmawiać o probiotykach z tego względu, że z probiotykami związanych jest wiele mitów. Każda z nas niejednokrotnie, czy będąc w ciąży, czy mając problemy z metabolizmem, czy też z odpornością, słyszała od lekarza swojego lub od zaprzyjaźnionego farmaceuty, że jeżeli masz jakiś problem, nie wiem, na przykład bierzesz antybiotyk, to weź sobie jakiś probiotyk. I to zawsze jest takie właśnie, weź sobie probiotyk, takie machnięcie ręką, to nigdy nie zaszkodzi, a może nawet pomoże. Natomiast trzeba sobie uzmysłowić, że współcześnie, kiedy mamy bardzo dużo problemów z chemizacją i z rafinowaniem pożywienia, też nasze środowisko jest zanieczyszczone, te probiotyki jakby w naszej terapii będą odgrywały coraz większą rolę. I dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego tak w ogóle się dzieje. Przede wszystkim trzeba sobie uzmysłowić, że jelita są określane przez naukowców drugim mózgiem. To jest coś najważniejszego w naszym organizmie, zaraz po mózgu. Dlaczego tak jest? Dlatego, że jest to gigantyczny obszar. Tak jak miałybyśmy sobie to wyobrazić, to to jest mniej więcej 300-500 metrów kwadratowych u dorosłego człowieka, czyli jest to mniej więcej boisko do tenisa, boisko do koszykówki, do piłki nożnej, czyli po prostu ogromna powierzchnia. I tak naprawdę to jest powierzchnia kontaktu ze środowiskiem zewnętrznym, to jest powierzchnia wymiany składników aktywnych. I dlatego tak naprawdę nie możemy tego obszaru lekceważyć i nie może nam się wydawać nieistotny. I dlaczego tak naprawdę tak jest? Dlatego, że nasze jelita są zasiedlane przez szczepy, przez bakterie, przez dobre bakterie. I naukowcy, którzy jakby zajmują się bakteriami rezydującymi w naszym organizmie, ukuli nawet dla nich odrębny termin naukowy. Mówi się tutaj o mikrobiomie. Czym jest mikrobiom? Mikrobiom to jest taki nasz prywatny wszechświat. A dlaczego wszechświat? Dlatego, że okazało się, że to stężenie bakterii, jakby to zagęszczenie bakterii, które my posiadamy w naszym organizmie, jest w ogóle największe w kosmosie. Także nie można tego faktu lekceważyć.
Do tego stopnia, że mówi się teraz, że organizm nasz nie jest nazywany organizmem, tylko jest nazywany superorganizmem, czyli to jest połączenie jakby naszego genomu i tych miliardów czy bilionów genomów naszych bakterii. Czyli żeby tak naprawdę te jelita mogły prawidłowo funkcjonować, musi ekosystem jelitowy być sprawny i znakomicie funkcjonować. I czym jest ta sprawność? Tak naprawdę pierwsze, musimy mieć bardzo dobry właśnie skład bakteryjny naszego organizmu. Musimy mieć dobrze szczelną śluzówkę i również musimy mieć dobrze funkcjonujący układ immunologiczny na poziomie jelit. I jeżeli te trzy elementy będą spełnione, tak naprawdę możemy się spodziewać, że długo będziemy funkcjonować w dobrym zdrowiu, dlatego że wiele współcześnie elementów, takich jak pożywienie, antybiotykoterapię nagminnie przez nas stosowane, obciążenia genetyczne, ale także czynniki, które jakby towarzyszą rozwojowi płodu, mogą, a niekoniecznie są genetyczne, mogą mieć ogromny wpływ na kształtowanie tej równowagi jelitowej. I co my możemy zrobić? Bo jakby też trzeba sobie uświadomić, że jest wiele takich dysfunkcji, które nam doskwierają w życiu, a których w ogóle z tymi jelitami nie kojarzymy. Bo często bierzemy na przykład probiotyki, jeżeli mamy problemy z metabolizmem, siada nam odporność, ale w zasadzie stosujemy je tylko i wyłącznie w tych wskazaniach. Natomiast probiotyk można zastosować jeszcze w przeróżnych innych wskazaniach, z tego względu, że wyobraźcie sobie, że czasami jeżeli mamy bóle kolan, bóle stawów, w ogóle bóle mięśniowe, takie niczym nieuzasadnione, to często jest to objaw obwodowy stanu zapalnego w jelitach. Tak samo alergie, które często towarzyszą naszym dzieciom, czy w ogóle słaba odporność, czy spadek odporności u małych dzieci, to też jest często związane po prostu z niewystarczająco wykształconym układem immunologicznym na poziomie jelit. I to są wskazania, tak samo teraz tak bardzo popularny temat, o którym się mówi, kandydoza. Często jak jesteśmy w ciąży, zdarza się, że mamy ogromne chęci na słodycze, tylko jakby chęć na jednego batonika raz na jakiś czas jest czymś naturalnym. Natomiast jeżeli to jest ogromne, ogromne parcie na spożywanie słodyczy i widzimy, że dzięki temu niestety łapiemy kilogramy, to może należałoby się zastanowić, z czego to wynika, bo to nie jest tak, że w tym organizmie Jakby chce nam się słodyczy, bo będziemy miały na przykład córeczkę i dlatego tracimy na przykład urodę, bo przecież to częste powiedzenia naszych babć. Tylko może być taka sytuacja, że w związku z tym, że nasz układ odpornościowy jakby musi zaakceptować płód, to zmieniają się w nim parametry limfocytarne. Obniżają się pewne limfocyty, które są odpowiedzialne za tak zwaną mechanizmy tolerancji i obrony, czyli normalnie, gdyby one w ciąży nie opadały, no, ten płód byłby traktowany jako ciało obce i byłby usuwany z organizmu. Także jest to jakby naturalną funkcją, że pewne parametry w limfocytach się obniżają. I dzięki temu my możemy ten płód przyjąć, natomiast przytulamy oczywiście i przyjmujemy przeróżne inne dodatkowe alergeny i patogeny. I między innymi takim patogenem może też być Candida albicans lub też inne szczepy. I kandydoza jest to niestety choroba układu pokarmowego, która jest bardzo obciążająca i też transformująca nasz metabolizm, bo nagle chce nam się jeść bardzo dużo słodyczy, co jest absolutnie niesprzyjające naszemu organizmowi, tak samo rozwojowi naszego płodu czy naszego dzidziusia. I wtedy należałoby się zastanowić, przemyśleć, czy ja nie mam takich symptomów, skonsultować to ze specjalistą, z tego względu, że w ciąży można by było jakby rozwój tej kandydozy zabezpieczyć znakomitymi probiotykami. I tutaj właśnie wchodzi rola specjalistycznych probiotyków.